To co, Pola? Co, co dzisiaj robisz?
Dzisiaj sprawię, że mnie, ja zniknę w tym pudle.
Że znikniesz w tym pudle? Tak sprawisz?
Tak.
No to pokaż, jak ty to zrobisz?
Asystencie!
No.
Przykryj mnie tym kocem. To.
No ale to nie mam a takiej długiej ręki, to musisz sama się.
A no tak, to
No, przykrywasz się.
widzicie, jestem, nadal tu jestem, nie?
No.
Ale zaraz zobaczycie, że mnie tu nie będzie. Czekajcie.
Wow! I co? I zniknęłaś? Ja cię krę... Gdzie jest ta Pola? No nie ma Poli.
Czary, bary, hokus pokus. Nie, ja zaraz zniknę z mroku.
Jest jednak. Ale niesamowita sztuczka. No nieźle. Nieźle. Jak ty to zrobiłaś?
Nie. Prawdziwy magik nigdy.
No ale opowiedz, opowiedz, jak to zrobiłaś?
Po prostu się skuliłam.
A, skuliłaś się po prostu. Niesamowite.
Tak się skuliłam.
Ale super. Ale sztuczka, no naprawdę. Brawo.
Mogę pokazać jeszcze jedną.
Coś w podobie? Ty, tak?
Co?
Coś w podobie? Pokażesz?
Jasne, pokażę coś innego. Jestem. Zobaczcie, mam chusteczkę, nie?
No.
I podrę ją. Ej, kurczę. Dobra, podzieram. Dobra.
To teraz? Cała?
Cała.
Ja, nie, no Pola, jesteś niesłychana. Niesamowite. To już?
Jeszcze nie.
To już koniec chyba. Ukłoń się ładnie.
I, i, sub, i, i, i subskrybujcie nasz kanał.